Użycie broni dozwolone.
To, że my jedziemy tam. Dobrze, że te tyrolki mamy rozstawione, to przynajmniej góry w miarę szybko przebrniemy.
Sam, słyszysz mnie?
No.
Badałem przeszłość Clifforda Ungera i chciałem się czymś podzielić. Jak wiesz, Unger był amerykańskim komandosem, którego odejście zbiegło się z wdarciem śmierci. Kiedy odszedł, tak się złożyło, że zajął się pierwszymi eksperymentami na E U D.
Mm.
Zmarł jednak, nim dobiegły końca. Chociaż okoliczności jego śmierci nie zostały do końca wyjaśnione, myślę, że te jego pola bitwy przynajmniej częściowo istnieją dzięki utrwalonym przez niego więziom emocjonalnym. Gniew, uraza, żal – to wszystko ma związek z eksperymentami na E U D. Tak wynika z podejmowanych przez niego prób porwania Lu. Cliff pragnie odzyskać naszego E U D K, tak jakby go to miało wybawić. Jego obsesja na tym punkcie była tak potężna, że zdołał nie tylko wyleźć z czeluści piekła, ale zabrać ze sobą jego fragment. Jedno jest pewne, nie jest jak wynurzeni. Musimy poznać całą historię jego śmierci i udziału w eksperymentach na E U D. Będę szukał dalej, dam znać, jak coś znajdę.
Mógłby chcieć po prostu pogadać. E, czy przeskakujemy dalej? Jak tu przeskoczymy. O, no to będziemy mogli zejść do lekarza. Później tu i dalej wyprawy. Może po drodze znajdziemy jakiś pojazd.
Mogłem w sumie ocieplać sobie wziąć jeszcze. No ale trudno. No stój, stój, stój. No złap tą linę. Do lekarza to bardziej w tą stronę. O, skrytka. Zobaczmy, czy coś ciekawego tam jest. Może być coś, coś, coś przyda, nie?
Mam dobry dzień.
Spray, drabina. Łe. Nic ciekawego. Tam chyba wcześniej gdzieś tą stroną schodziłem. O, właśnie. Tak, tylko mało tu nie spadłem. Dobra, jeszcze raz. Pyk. Jaki fikołek. Rambo. Oj, jo, ale przypuść. No spokojnie, Lu.
Już, wszystko w porządku.
Spokojnie. Spokojnie, spokojnie. No, przewróciliśmy się. Nic więcej. Już, okej? O, fajnie. Dawaj, wracaj. A my idziemy dalej.
Dobry humor.
Dobra, mamy węzeł. Byłoby dość szybko przez góry się przebić, tak tu tędy, ale nie mamy tyrolki po drugiej stronie, a nie chciałbym przez teren wynurzonych niepotrzebnie tam iść, bo tam było dość ciężko, wolę już naokoło.
Rozpoczynam skan.
Skanuję identyfikator Bridges. Sprawdzanie identyfikatora. Zgodne.
O, motocykl. To będzie spoko.
Wykryto broń. Zostanie zablokowana do chwili wyjazdu. Dane zgodne. Witaj, Sam Porter.
Ten z akumulatorami. Jeszcze lepiej.
Użycie broni dozwolone.
Czyli trajka, tak? To była. Motocykl. O! Niszczyłem paczkę. A, zaraz, bo tu ciężko będzie się przeprawić. Co to za jaskinia? Nie, to nie jaskinia. Dobra, tu górą jakoś się trzeba przebić. O, nie chciałem zsiąść. Siadaj z powrotem. O Jezu, zniszczę go, no. Tu, tędy. Znowu jakiś kamień? Nic nie widzę w tym deszczu. Nie, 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 wróć, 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 wróć. Ale się ładuje na siłę. Dobrze jest. Dobra, dasz radę? Cyk. He! Dobry jest. Nie trzeba psuć. Dawaj na drogę. No i tyle z drogi. Dobra, zobaczmy teraz, którędy. Bo wjeżdżamy na teren terrorystów. No ale chyba tędy, co? O, ciężarówkę możemy wziąć. Trochę wytrzymalsza będzie. I trochę bardziej nas osłoni też przed ewentualnymi strzałami, nie? Daj, go, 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 go. Tylko pod koła nie wejdź. Nie patuczkujemy się, jedziemy. To jest rajd przez całą Amerykę. Już chyba koniec ich terenu. Dobra, trzeba będzie doładować ten sprzęt i jedziemy dalej. Ładowarka chyba była tam.
Ej, koleżko.
Cały płonie. Wiesz?
No? Tu był też przejazd przez teren mułów i tam jakoś pod górkę dało się przejechać. A, a ich obóz można było przeciąć tak o, jadąc. Dawno tu nie byliśmy, co? No dobra, zeskanujcie. Jadę centralnie przez waszą bazę. Jeszcze nikt nie strzela. O, teraz zaczynają. To jedziemy. Gonią nas. Dawaj, idź, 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 idź. Dobrze.
Sam normalnie nie uwierzysz, co znalazłem. Chodzi o eksperymenty na E U D, ich prawdziwy cel. Według oficjalnych źródeł kontynuowano je w tajemnicy na polecenie prezydent Strand. Ich rzekomym celem miało być skonstruowanie wykrywaczy wynurzonych i zapobieganie rozpróżniom.
Poniekąd się udało.
Wszelkie odkrycia, które mogłyby się przysłużyć połączeniom chiralnym i badaniom nad plażą, miały być sprawą zaledwie drugorzędną. Ale jak się okazuje, to była tylko przykrywka. Bo tak naprawdę eudeki powstały, żeby służyć jako katalizatory sieci chiralnej. Z tego, a nie innego powodu są zintegrowane z infrastrukturą węzłów, wszystkich, które przyłączyłeś do sieci.
Czyli te klucze.
Zapewne umieściła je tam Amelie, kiedy prowadziła na zachód pierwszą ekspedycję, by wcielić w życie ambitny plan matki, składając ofiarę za ofiarą na ołtarzu postępu.
To ona wiedziała.
Prezydent Strand mówiła ludziom, co chcieli słyszeć i robiła, co uważała za słuszne. Wszystko, byle tylko zjednoczyć Amerykę. Ale zaczynam myśleć, że to mogło kosztować ją duszę. Sieć chiralna to nasze największe dzieło, najwspanialsze osiągnięcie i najcięższy grzech. Nie wiem, co mam o tym wszystkim myśleć. Gdybyśmy wiedzieli więcej o Cliffie i eksperymentach, łatwiej byłoby wydać osąd. Będziemy w kontakcie.
No dobra, to jedziemy dalej. Dobrze, jedziemy w ogóle? A tak, tu do drogi. Później drogą.
Tu tędy. Tu był teren gdzieś wynurzonych. Albo tu. W ogóle po drodze, mimo że skakaliśmy na tych tyrolkach, ani razu nie zaalarmowaliśmy, że, że wynurzonych mamy. Temporal tak, wynurzoni nie. Unurzeni. Droga. Też nie pamiętam, żebym tą drogę wybudował. No ale może, bo to jest spalarnia. Wybudowałem tu drogę? Nie, no nie budowałem tej drogi. Ogólnie to chyba niepotrzebnie tu wjeżdżam, bo tędy powinien pojechać. W ogóle jaki klimat, nie? Mgła. No, to są te magazyny. A ja je zawsze objeżdżałem jakoś z prawej strony, patrząc teraz. No, fabryka nawet, nie magazyn. Jeden ciul. No i nie ma tych wynurzonych. Też nie rozpoznaję do końca terenu przez ten deszcz. Rzeczka jakaś była. A jest. Tyrolek się pojawiło dużo więcej. Dobra, na drogę i droga, jeżeli dobrze pamiętam. Ale tu droga to była. Tu droga to była. Na sto procent. Ten odcinek. A może nie. Dobra, nieważne. Na drogę jedziemy w kierunku e, tego jeziornego. To był węzeł jeziorny chyba. Wychodzi na to, że oni też e, Amelie i Die Hartman nas wykorzystali po prostu. Pograli na naszych uczuciach. I to oboje. O.
Sam widzę, że zbliżasz się do Jeziornego. Bądź silny. Trzymamy kciuki za ciebie i twój bezpieczny powrót. Przy okazji poczyniłem kolejne postępy w pewnym śledztwie. Clifford Unger zgodził się oddać własne dziecko w ręce naukowców odpowiedzialnych za eksperymenty na E U D. Sęk w tym, że nie był świadomy ich prawdziwych zamiarów. To oczywiście tylko domysły, ale kiedy Cliff przejrzał ich plany, pewnie próbował odzyskać dziecko.
A gdy mu się nie udało, Eudek pozostał częścią programu. W takiej sytuacji miałby przecież pełne prawo żywić urazę do prezydent, kobiety, która do tego dopuściła. Nie sądzisz? Śmierć prezydent Strand nie sprawiła jednak, że jego nienawiść zgasła. Nie, myślę, że przekierował ją na Bridges. Na ciebie, Amelie i wszystkich blisko dyrektora. A teraz ta nienawiść napędza go do wywołania ostatniego wdarcia. Chce obrócić nasz świat w popiół. Po co Cliff miałby przetrzymywać Amelie na plaży? Pewnie wie, że jest czynnikiem zagłady. Nie ma czasu do stracenia. Musisz ocalić ją i dyrektora. Choć w dalszym ciągu nie rozumiem, jak w ogóle zdołał dostać się na jej plażę. Pewnie łączy ich coś więcej. Spróbuję odkryć co.
No właśnie. My potrzebowaliśmy łącznika. Czyli łapacza snów, żeby dostać się do niej. O.
Masz chwilę sam? Chodzi o dyrektora. No więc nie ma możliwości, żeby dokonał skoku na plażę Amelie, jeśli nie łączyła ich silna więź, prawda?
Prawda.
Zbadałem to i nic nie znalazłem. Sieć powinna coś zawierać, cokolwiek, ale nie było w niej zupełnie.
Maska.
Całe jego życie sprzed pracy dla Bridges zostało wymazane. Jego nazwisko, przeszłość, wszystko. Był dosłownie nikim, co skłoniło mnie do wymyślenia innej teorii. Co jeśli to nie dyrektora i Amelie łączy więź, tylko dyrektora i Clifforda Ungera? I co jeśli to właśnie ta więź umożliwiła dyrektorowi skok na plażę Amelie? Wspólna przeszłość mogłaby wyjaśnić, dlaczego Clifford wziął na zakładnika nie tylko Amelie, ale i dyrektora. Ale nawet gdyby tak było, wciąż pozostaje pytanie. Jak oni do diabła trafili na plażę Amelie?
Sam, tu Hartman. Chciałbym, żebyś rozważył coś jeszcze. Teorię, a w zasadzie hipotezę, na temat celu Cliffa. Z pomocą sieci chiralnej nasze indywidualne plaże zaczęły się ze sobą łączyć, w wyniku czego powstał jeden wielki skraj. Jeśli proces będzie postępował, to grozi nam, że wynurzeni zaleją nasz świat, prowadząc do wdarcia śmierci na niespotykaną dotąd skalę. Tak się składa, że zjawisko to nie objęło jednak pól bitwy Clifforda Ungera i mojej plaży, które istnieją w całkowitym odosobnieniu.
Nie zbiegły się ani nie zbiegają z innymi plażami. Ale co gdyby istniała plaża innej klasy, znajdująca się w wyższym wymiarze, która wprawia ten pokręcony proces w ruch? I gdyby ta plaża należała właśnie do Amelii. Może i Cliff ściągnął dyrektora, ale sądzę, że tak naprawdę chciał przejąć kontrolę nad plażą Amelii. Wykorzystać jej władzę nad innymi plażami i wywołać ostatnie wdarcie. To jedyne racjonalne wyjaśnienie jego działań. I właśnie dlatego musisz go powstrzymać.
Jeśli Hartman ma rację, mamy poważne kłopoty. Wykorzystać sieć i plażę Amelie, by wywołać ostatnie wdarcie. To dlatego Hicksowi na niej zależało. Jeśli Cliff go na nią poszczuł... Tak, zgadza się. Dzięki ostatniemu wdarciu w końcu zemści się na świecie, który odebrał mu dziecko i życie. Musisz go powstrzymać. Jak najszybciej wykonaj skok na plażę Amelie. Dostań się tam i zabierz ją. To jedyna nadzieja. Jeśli nie dasz rady, będzie po nas.
Ekstra. Zero presji. No, dzieje się tu. Oj. Znowu nas wciągnie?
Kiedy się dowiedziałem, że będę ojcem, przeraziłem się. Wiedziałem, że tyle się zmieni. Musiałem chronić siebie i, i mamę. Za wszelką cenę. Nie mogłem pojechać na front i dać się zabić. Nie mogłem was zostawić. Nie mogłem. Ale mój strach był niepotrzebny. Ojcostwo nie zabiera odwagi, tylko ją daje.
Przepraszam, że tyle mi to zajęło. Ucz się na moich błędach. Bądź sobą. Nie bój się.
Kapitanie, proszę, niech pan to odda.
Zastrzel go! Strzelaj!
Kto to mówi?
Dałam ci rozkaz, strzelaj!
Amelie. To Amelie? Mówiła? Wydawała rozkaz? Czy ten? Prezydent Strand? O, ma jego maskę. Teraz w jakimś Wietnamie jesteśmy. No dobra. Odratek w trybie reflektora.
O, mamy rzeczy jakieś. A, to są te rzeczy, które udało nam się ten
Na pewno gdzieś tu jest.
zebrać po drodze. Trochę mnie zaskoczył. Myślałem, że dopiero...
Poluje na Lu?
No, chcę go odzyskać. Yy, myślałem, że Cliffa trafimy dopiero gdzieś yy, już po przeniesieniu przez jezioro. Przy transportowaniu. Jeszcze karabin gdzieś powinien być? Czy nie, karabin mamy.
Gdzie tym razem?
No to Wietnam, panie kolego. Jak nic. O, trafili mnie. Worek z krwią, bierzemy. Widać tutaj amerykański obóz wietnamski. Od razu sobie to przełóżmy do kieszeni. Bo jak się zacznie, to dobrze będzie mieć zapas podręczny. No i chyba tam, nie? To co? A, to się ukryć można. Pistolet przeciwko wynurzonym. Weźmiemy, ale chyba się nie przyda. Hmm, którędy? Tu? Co ja tam miałem do wzięcia? A, krytobioty. No to nie. To strzela.
No, worki z krwią to bierzemy. Kurna chata, ile jeszcze będziemy szli? Jaki nalot. Okej. Idziemy do dżungli. O, zaczyna się. Chyba nas namierzył. Pan Kukiełka. Mamy mało karabinów. Tylko jeden. W ogóle broni mamy mało. O, panie. Nie pitoli się.